Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj z przodu z wrap-upem października. E, Październik pod względem czytelniczym nie był fantastyczny, ponieważ przeczytałam cztery książki. Jednak powiem Wam, że y, trzy książki z tych czterech oceniałam na cztery gwiazdki, więc jakościowo był naprawdę spoko, Wam powiem. Jest jedna książka, y, o której szczególnie więcej będę chciała Wam opowiedzieć, ponieważ jedna książka była niesamowita, cudowna, bardzo mi się podobała. Nie był to faworyt pięć na pięć, ale się zastanawiałam, ale dostała ostatecznie ode mnie cztery i pół, jednak to też jest bardzo dużo i będę Wam chciała o niej trochę więcej opowiedzieć. Więc już się nie mogę doczekać, aż opowiem Wam o tych książkach, ponieważ mam trochę na ich temat do powiedzenia i tym pozytywnym akcentem zaczynajmy. Pierwszą książką, którą przeczytałam w październiku, była ona do współpracy z wydawnictwem Young i jest to książka Ciemność, która nas połączyła. Nagrywałam Wam na jej temat zaczytaną recenzję, więc tutaj powiem dosyć ogólnie. Jeśli chcecie tak poznać więcej tej fabuły, to zapraszam do tamtego filmu. Mamy główną bohaterkę, która jest córką Hekaty, jeśli dobrze kojarzę. Ciągle mi się one mylą, albo Hekaty, albo jakiejś innej właśnie bogini greckiej, ale nie jest to taka boginia grecka najbardziej, najczęściej zapamiętywana i tak dalej. I nasza główna bohaterka nie za bardzo potrafi kontrolować swoją moc, nawet nie wie ona zbytnio, czym jest. I co roku odbywa się pewien turniej, w którym, w którym są wybierani e, uczestnicy tego turnieju i osoba, która wygra, może zosta- tam dostać moc Boga i może zostać, zostać Bogiem, więc jak widzicie, stawka jest wysoka. I co roku jest wybierane dwanaście uczestników, oczywiście nie ma w nich Kasandry, jednak Moiry, ponieważ one zawsze wybierają uczestników, mówią, że mają jeszcze jedną osobę do wybrania i jest to Kasandra. Kasandra całkowicie się tego nie spodziewa, nie wie, jak sobie da radę, ponieważ no nie ma mocy, jednak będzie jej pomagać w tym pewien syn Hadesa, którego na początku bardzo nie lubi. I Kasandra próbuje przetrwać w tym świecie pełnym zazdrości, okrucieństwa i chęci wygrania. Powiem Wam, że ta książka bardzo mi się podobała, przede wszystkim była bardzo wciągająca, styl pisania był bardzo przyjemny, wątek romantyczny bardzo mi się podobał, był on bardzo naturalny, nie był on taki na siłę, bym powiedziała, i faktycznie ta relacja była stopni- stopniowo się pojawiała i no było to takie bardzo przyjemne, bardzo nawet słodkie. Główny obiekt zainteresowania naszej głównej bohaterki jest tak cudowną postacią, tak go lubię. Jest po prostu idealny materiał na męża, na chłopaka. Cudowny, cudowny, naprawdę świetny. Było parę plot twistów, które były całkiem spoko. Może jakoś końcówka może nie należała do jakichś moich takich najulubieńszych. Pamiętam, że parę minusów, które widziałam w tej książce, na przykład były, były nim to, że jednak te najciekawsze części, czyli ten turniej i właśnie te wszystkie zawody i tak dalej, były bardzo skracane, czego trochę nie rozumiem, bo no najciekawsza rzecz, najciekawsze rzeczy powinny być najdłuższe, a nie najkrótsze, jednak to nie był jakiś za ogromny minus. Słyszałam też parę takich zarzutów y, od innych osób, że autorka troszeczkę Nie, nie, zro, nie jakby zrobiła takie trochę błędy, jeśli chodzi o takie jakby zapoznanie się z bogami greckimi, w tym sensie, że mamy tutaj córki Artemidy, a znaczy tutaj trochę się z tym zgadzam, bo mamy tutaj córki Artemidy, a jak dobrze wiemy, z mitologii greckiej Artemida obiecała być wieczną dziewicą, więc nie powinna mieć ona żadnych dzieci. I no trochę nie wiem, dlaczego one się tutaj pojawiły i wiem, że było jeszcze takich parę błędów, ale poza tym, jeśli nie kojarzycie zbytnio mitologii greckiej i po prostu szukacie czegoś dla rozrywki, żeby troszeczkę się zapoznać z mitologią grecką, to to będzie bardzo świetnym strzałem, jako świetna rozrywka, jednak mimo wszystko Percy Jackson zawsze będzie lepszy, ale oceniłam to na cztery dwadzieścia pięć, więc no jak możecie zobaczyć, rozrywka była naprawdę spoko i fajna. Prawdopodobnie będzie w tym filmie sporo cięć, ponieważ mam dzisiaj katar, <laughs> dalej mam katar, ale dzisiaj mam go bardzo ciekły, dlatego muszę ciągle wysmarkiwać. Ale już o kolejnej książce, którą przeczytałam i jaka to była niesamowita książka. Naprawdę była świetna, niesamowita. Miód na moje serce. Za niedługo czytam kolejną książkę tej autorki, obowiązkowo. I są to A jeśli jesteśmy złoczyńcami. Ja wam mówiłam o tej książce, ja wam mówiłam bardzo dużo o tej książce, ja wam mówiłam, że albo pokocham tą książkę, albo jej znienawidzę. I ją pokochałam. I o czym ona jest? Troszeczkę zbytnio nie wiem, czemu wam o niej, jak o wam o niej mówić, ponieważ nie chciałabym wam nic zaspoilerować. Znaczy w tym sensie, moim zdaniem lepiej poznawać tą książkę, znając jak najmniej fabuły, ponieważ wtedy jeszcze bardziej można się emocjować i po prostu no jarać tą książką, ale może z takich mniej więcej rzeczy, głównym bohaterem jest Oliver i jest on na czwartym roku bodajże liceum, tylko takiego aktorskiego i ma swoją e, grupkę przyjaciół i z, jest ich wszystkich łącznie sześciu i pewnego razu dzieje się coś z jednym właśnie z osób z naszej grupki przyjaciół, jednak główni bohaterowie mm, twierdzą, że nie chcą nikomu o tym powiedzieć, y, w tym sensie no poinformować i tak dalej, a dlaczego musicie już sami odkryć, komu też stała się krzywda tej grupki przyjaciół i co się potoczy dalej. Powiem wam, że jest to naprawdę historia niesamowita, jest to historia cudowna. Słuchajcie, ja wam muszę jedną rzecz powiedzieć. Ja płakałam pod koniec. Ja. Ja płakałam. I to na kryminale. Płakałam pod koniec kryminału. Czy to rozumiecie? Bo to do mnie samej nie dociera, że ja płakałam pod koniec kryminału, ale jest to tak piękna historia o takiej silnej przyjaźni. Yy, o, to jest po prostu takie found family, o przyjaźni, która zastępuje rodzinę, od, od której nie zawsze można znaleźć tak wielkie wsparcie jak od przyjaciół i widać, że ci przyjaciele mogliby skoczyć za sobą w ogień, mogliby zrobić po prostu wszystko, byleby wszyscy byli razem i wszyscy byli szczęśliwi i no piękna była ta książka. Jeszcze tutaj bohaterowie bardzo często mówią do siebie tekstami z Szekspira.
To było niesamowite. To jest tak poetycka książka, tak piękna książka, jeszcze zarazem opatulana w ten kryminał. To w ogóle sama zagadka kryminalna była świetna. To, jak autorka uśpiła naszą czujność przez całą książkę i to, co mieliśmy przed nosem, po prostu pod nosem, czego nie zauważyliśmy, było niesamowite. Ona tak uśpiła naszą czujność, że to było naj-, na-, naprawdę bardzo takie oczywiste wręcz, a jednak nie pomyśleliśmy o tym jako czytelnik i no było to naprawdę świetne i to też samo po prostu klimat tej szkoły, to jest taka bardzo spora Dark Academia i ten klimat i po prostu to, że jednak oni są akta- aktorami, oni mogą kłamać w żywe oczy i nikt nie zdaje sobie, sobie z tego sprawy. To jest jeden z takich tekstów z tej książki i po prostu <sighs> uwielbiam ją, uwielbiam ją. Jest świetna, naprawdę. Bardzo, bardzo Was proszę, żebyście ją przeczytali. Jednak kategoria wiekowa to jest szesnaście plus, tutaj chcę tak doinformować e, na wszelki wypadek. Ale no, naprawdę to była piękna historia, niezwykle wzruszająca, jednak też niezwykle wciągająca. No piękne te relacje, ta gra aktorska, ten Szekspir, ten kryminał. Wszystko było naprawdę piękne i końcówka, końcówka mnie tak rozwaliła, bo końcówka to była tak przykra rzecz, tak smutna rzecz, jednak taka, od której nie dałoby się uciec. Naprawdę niesamowita książka i ja nie wiem, czy jeszcze będę zmieniała jej ocenę na wyższą, czy zostanę przy tych czterech i pół. No jest to naprawdę, naprawdę bardzo wartościowa historia, bardzo piękna historia i taka, jeśli lubicie książki mniej więcej takie jak ja, ja lubię, lub jesteście właśnie w takich moich gustach czytelniczych, to stokrotnie polecam wam tą książkę, bo na pewno będę myślała jeszcze o niej przez bardzo, ale to bardzo długi czas. Teraz jedyna książka y, z tych tutaj czterech, którą oceniłam na tam chyba trzy i pół, z tego co kojarzę, jest to Mara Dyer Tajemnica. Ja co do tej książki miałam niemałe oczekiwania, ponieważ moja przyjaciółka ją bardzo chwali i jest to też taka powieść, tak, czekajcie, to się nazywa par- paranormalna, znaczy to jest paranormalne taki, ta młodzieżówka taka paranormalna trochę i no też miałam co do tego niemałe oczekiwania, no bo jednak, no wiecie, zapowiada się to ciekawie. A właśnie jeszcze o fabule. Mamy Marę, która budzi się w szpitalu i okazuje się, że opuszczony szpital, w którym była ze swoim chłopakiem, siostrą jej chłopaka i ze swoją najlepszą przyjaciółką się zawalił i Mara jako jedyna przeżyła. Nikt nie wie, dlaczego ten szpital się zawalił, co się tam wydarzyło i Mara jest dosyć zdruzgotana. Przeprowadza się z rodziną do nowego miasta, żeby zacząć wszystko od nowa, jednak z Marą nie do końca jest wszystko dobrze, ponieważ nic też nie pamięta z tego, co się tam wydarzyło.
I ma ona stres pourazowy, z tego co pamiętam, to się do, tak nazywało. I właśnie ona widzi różne rzeczy, różne dziwne rzeczy i już w pewnych momentach nie wie, czy to, to jest prawdziwa rzecz, czy to jest tylko tam utwór jej wyobraźni. Jest oczywiście obiekt zainteresowań naszej bohaterki, ten bad boy jeden, ten taki, co wiecie, wszy, y, wszystkie laski olewał, ale akurat Mara, na Marę patrzy i Mara jest taka wyjątkowa, ale poza tym y, Mara ma jeszcze moc, o której na początku nie wie. Możemy się dosyć domyślać, co to za moc, ja wam nie będę mówiła, y, ale możemy się trochę domyśleć po czasie i Mara też ją odkrywa co dopiero w późniejszym czasie akcji. Ogólnie to ta książka zapowiadała się bardzo dobrze, była taka dosyć mroczna i niepokojąca. Bardzo szybko się też ją czytało, no bardzo przyjemnie i szybko się ją czytało, jednak mam parę zastrzeżeń. Po pierwsze, jakieś bardzo duże uproszczenia od autorki. Ja wam nie mogę zbytnio tego powiedzieć, bo to by były już takie spoilery, ale bohater mówi do niej, żeby gdzieś tam jechać, bo ktoś coś się z kimś stało, a ona pyta, skąd ty to wiesz? On takie, że no mam takie przeczucie, że to jest tam i tak dalej, i tak dalej. No skąd, jak, może to będzie wytłumaczone w kolejnych tomach, ale no nie wiem, ja bym nie zaufała tej, tej postaci i to jest takie bardzo upraszczane. Poza tym, lekkomyślność bohaterów. Wiem, że byli oni czasami w takich poważnych sytuacjach i musieli kogoś ratować i tak dalej, jednak wchodzenie do zbiornika, w którym jest coś, jest zwierzę, ja wam bardzo mówię ogólnikowo, ale jest zwierzę, bo ja oglądam... Muszę wam powiedzieć jedną ciekawostkę, żebyście zrozumieli. Ja bardzo lubię oglądać o zwierzętach, które są niebezpieczne, typu na przykład rekiny bądź aligatory, krokodyle. I ja mimo, że się boję tych zwierząt, to ja oglądam National Geographic, żeby jeszcze bardziej się ich bać, ale przez to, że oglądam, przez to, że to oglądałam, przez, przez to, że oglądam National Geographic o takich niebezpiecznych zwierzętach, to lekkomyślność bohaterów jak z tym zbiornikiem, to mogłoby im się stać tyle rzeczy, tyle rzeczy. I ja nie wiem, naprawdę jakaś droga naokoło czy cokolwiek, ale to było tak nierozsądne i tak głupie, tak głupie, że, no, że ja nie mogę po prostu. Też nie pamiętam za wiele z tej książki, muszę wam powiedzieć. No, główna bohaterka mnie trochę irytowała, bo była ona t- taka trochę ciamajda z niej była, że w sumie trochę sama nie wie, czego chce i jest taka, o, jestem taka tajemnicza, mam tyle tajemnic.
Nie wiem, średnio mi się to podobało i raczej nie zamierzam kontynuować kolejnych tomów, bo no to się, może to się skończyło, plot twist pod koniec był naprawdę spoko, ale poza tym to nie było coś genialnego i raczej Wam tego nie polecam. Oraz ostatnią książką, którą przeczytałam, jest to e, akurat bardziej powieść graficzna, jednak też bardzo mi się podobała, oceniam ją na cztery gwiazdki i jest to e, Sheets Delikatne. To jest druga część e, Pralni Duchów Sheets, dlatego nie będę Wam mówiła o fabule tej części, ponieważ jest to bezpośrednia kontynuacja, jednak muszę Wam powiedzieć, że podobał mi się na pewno o wiele bardziej niż tom pierwszy. No, było to naprawdę piękne i ogólnie miałabym tutaj mnóstwo znaczników, tylko że jak ja to czytałam, to siedziałam na kanapie na dole i w sumie to nie chciało mi się iść na górę po znaczniki i robiłam sobie zdjęcia stron, tylko że do teraz jeszcze jakoś nie chce mi się zabrać za to, żeby dać znaczniki na te strony, ale miałam, miałabym ich naprawdę sporo, bo no jest to historia naprawdę piękna, naprawdę wartościowa i taka słodko-gorzka, taka też pokazująca, o, pokazująca taką piękną rzecz, że zawsze po ciemnym dniu, po ciemnej nocy wychodzi słońce i że trzeba o tym pamiętać, że trzeba szukać osób wokół siebie, które będą cię wspierały i które będą ci pomagały, bo nigdy nie jesteś sam w swoich problemach i zawsze się znajdzie osoba, która cię zrozumie, która ci pomoże i która nie będzie się za tobą odwracała tyłem i że trzeba rozmawiać z innymi ludźmi i że rozmowa jest bardzo ważna i że czasami jest ciężko, jest ciężko, nie akceptują cię w szkole i tak dalej, ale że nie można się tym przejmować i robić to, co cię, to, co się kocha. Naprawdę bardzo ładna to jest historia. Coś obstawiam, powiem Wam, że ten drugi tom y, może trochę nawiązać, że w kolejnym tomie albo się pojawi jakaś relacja romantyczna, albo się pojawi jakaś silna przyjaźń, nie wiem, ale przynajmniej wyglądało, wydawało mi się, że w takie tory to zmierza i na pewno będę chciała kontynuować i sięgnąć po kolejny tom Sheets, bo naprawdę ten był piękny, wartościowy i bardzo poruszający. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Wiem, że nie był on za długi i no cztery książki, nie miałam wam tutaj zbytnio co opowiadać, jednak mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Wy koniecznie dajcie znać, ile książek przeczytaliście w październiku, jakie to były książki i ja się tym pozytywnym akcentem będę z wami żegnała. Życzę wam miłego dnia, bądź zdrowi, trzymajcie się, cześć!